W ubiegłą środę ruszyła druga edycja Ligi Szkół Gimnazjalnych w siłowaniu na rękę. Pierwsze zawody eliminacyjne odbyły się w ubiegłą środę w gimnazjum numer trzy w Mirostowicach Dolnych. Zawody odbyły się pomyślnie i wzięło w nich udział dwudziestu ośmiu zawodników. Miejsce pierwsze w kategorii dziewcząt do pięćdziesięciu pięciu kilogramów zajęła Monika Kosobucka. W kategorii powyżej pięćdziesięciu pięciu kilogramów Marta Czeremurzyńska. Miejsca pierwsze w kategorii chłopców kolejno zajmowali: w kategorii do pięćdziesięciu kilogramów Dawid Naworski, w kategorii do pięćdziesięciu pięciu kilogramów Kamil Karlikowski. Lokatę pierwszą w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów uzyskał Krystian Dołęga, w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów Dawid Cisek i w kategorii powyżej siedemdziesięciu pięciu kilogramów Piotr Krawczyński. Tuż po feriach U K S Szaki Klub odwiedzi kolejne gimnazja. Będą to gimnazja żarskie numer jeden, dwa i trzy. Kolejnym etapem zawodów będzie finał centralny, który odbędzie się w połowie lutego.
Wystartowało bardzo dużo osób tradycyjnie. Zawody się bardzo fajnie udały, startowały również dziewczyny. No i tutaj mamy, zaczynaliśmy wreszcie w kategoriach dla dziewczyn do pięćdziesięciu pięciu kilogramów, jak i również powyżej pięćdziesięciu pięciu. Zaraz po feriach ruszamy z, z, ze szkołami jeden, dwa i trzy i tam będą się odbywać eliminacje do wielkiego finału, który odbędzie się, mam nadzieję, w połowie lutego w kinie Luna, ewentualnie na Kręgielni. I tutaj chciałem jeszcze podziękować pani dyrektor z Mirostowic Dolnych za bardzo fajne przyjęcie nas, jak i również firmy Dabobud. No i tradycyjnie chciałbym zaprosić wszystkich zawodników, którzy już ze szkół właśnie jeden, dwa, trzy, którzy już będą chcieli startować w tych eliminacjach, żeby tutaj jednak do nas przychodzili, jednak żeby trenowali, żeby się przygotowywali już profesjonalnie do tego. Tutaj czekają trenerzy na nich, także zapraszam wszystkich, którzy chcą trenować, którzy chcą później wypaść dobrze na eliminacjach.